Widzowie, stała się rzecz, której kompletnie się nie spodziewałem. Kupiłem sobie komputer i tutaj mam dosłownie wszystkie dane odnośnie niego na fakturze, ale to był komputer używany. I pochodził on prawdopodobnie ze siedziby Wojan Shopu z Warszawy. Jak widzicie, jest on naprawdę spory i potężny. A kupiłem go dlatego, że za niedługo będę się przeprowadzać i potrzebowałem po prostu innego komputera. I w dzisiejszym odcinku odpalimy ten komputer i sprawdzimy, czy na nim faktycznie znajduje się coś od Wojana albo z Wojan Shopu, cokolwiek. Przejrzymy go doszczętnie i sprawdzimy, jak to wygląda. Subskrybujcie i oglądajcie do końca, zobaczymy, co się na nim kryje. Dobra, a podłączam go! Dobra, podłączyłem ten komputer, zainstalowałem tylko dosłownie O B S-a i zaraz ściągnę Minecrafta, bo pewnie gdzieś na tutaj kompie są jeszcze jakieś lokalne rzeczy, bo z tego co widzę, została tutaj tapeta i jest to tapeta właśnie z Wojan Teamu, co najlepsze, więc no jest szansa, że naprawdę trafiliśmy dobrze. No i ja to oczywiście wszystko tutaj muszę przejrzeć, więc musicie dać mi chwilę, ja muszę poinstalować te wszystkie rzeczy. Przeglądarki, jakieś foldery są pousuwane, ale nie wszystkie, bo mamy, na przykład mamy folder Minecraft, mamy tutaj światy, które teraz konwertowałem, dwa są jakieś starsze, no a dwa mamy teraz aktualne, znaczy resztę, czyli tutaj sześć. Instaluję Minecrafta i zobaczymy, co się na nich skrywa. Dobra, widzowie, odpaliłem tego kompa z jakąś tam paczką modów, które pobrałem, że po prostu się dało, bo to jest na jeden dwadzieścia jeden. No i mam tutaj skina Wojana, więc możliwe jest to, że to jest albo jego stary komp, albo po prostu jakiegoś pracownika, nie wiem, kogokolwiek. No i jak wejdziemy sobie w światy, no dobra, okej, jeden świat, nie da się go odpalić, jest po prostu z dwa tysiące dwunastego roku, co jest bardzo dawnym światem, bo to jest dosłownie trzynaście lat temu. To możliwe, że was jeszcze na świecie niektórzy widzowie kochani nie było, a ten świat już został na tym komputerze stworzony, ale za to mamy sześć innych światów. Jest to Wojanowice, Tortury Wojana, Wojanito trzy cztery dwa, Zamek dwa trzy i Miniaturka dwa. I ja nie mam pojęcia, co to są za rzeczy. Prawie wszystkie z nich, jak widzicie, są sczytane z teraz, czyli po prostu teraz jak przerzucałem te światy właśnie z folderu Minecraft do tego Minecrafta, co zainstalowałem, ale jeszcze są dwa światy, które widzę, że się data nie zmieniła i jest to te dwa, a to dlatego, że ich po prostu nie musiałem zipować. No nie wiem, czy kojarzycie po prostu, ale jak się niektóre światy tam przenosi z folderów, jak właśnie instalowałem tu na nowo Minecrafta, no to one się nie zzipowały. No i te wszystkie się przeniosły normalnie, a te się musiały, znaczy te się e, nie przeniosły, a te się zzipowały, więc po prostu no tak to niestety, widzowie, działa. Czy tam na odwrót? Nie, nie, nie umiem tego wytłumaczyć. W każdym razie po prostu, widzowie, odpalamy pierwszy z nich i może zaczniemy sobie od Wojanitu. Okej, a więc jesteśmy na pierwszym świecie. Dobra, okej. Zaczynamy z czymś grubym. Takie coś jest zbudowane na tym świecie. Po prostu gigantyczne logo Wojan Teamu. No, powiem szczerze, że z bliska wygląda trochę rozpikselizowanie, ale im dalej odlecimy, tym wygląda lepiej, bo zobaczcie, widać, że są wszystkie bloki, diamenty, jakieś złote rzeczy, takie trochę złota, trochę wełny, no ogólnie logo Wojan Shopu, więc to nas tylko utwierdza w przekonaniu, że ten komputer na pewno należał do kogoś albo z Wojan Teamu, albo po prostu od Wojana, więc jest to naprawdę dość ciekawe, tylko poczekajcie, ja jestem ciekaw, jak to wygląda Odnośnie tutaj z tyłu, okej, nie ma nic, to jest po prostu logo z jednej strony tak zbudowane. No i wygląda, no całkiem ładnie, nie uszkadzajmy go, no raczej ten komputer już do nikogo nie wrócił, on już jest mój, więc ja mogę sobie robić z nim co chcę, no ale wiecie jak to wygląda, no, no ja raczej tutaj nie chcę nic niszczyć tak specjalnie, chociaż w sumie to i tak jest moje, więc mogę robić co chcę. No ale dobra, mamy na razie Wojan Team logo, czyli logo ze sklepu. Póki co jest to naprawdę taka rzecz, która nas tylko może utwierdzić, wygląda to całkiem fajnie, no ale niestety na tym świecie, jak widzicie, nic poza tym nie ma, żadnych sekretów, żadnego nic, tylko po prostu jest zbudowane wielkie logo Wojana i nic. Może po prostu do jakichś miniaturek, nie wiem, nie mam pojęcia, po co tutaj było budowane, może jakoś się przydawało w sklepie, czy tam w magazynie. Na razie tego nie wiem, na razie z tego wychodzę, bo kompletnie nie mam pojęcia. Wbijamy na drugi świat, zobaczymy, czy na nim będzie coś więcej. Dobra, kolejny świat, ja... ja nie wiem. Ja nie wiem, co to jest, ja sobie wezmę tylko potkę na Night Vision, bo chyba po prostu tutaj coś się ewidentnie zepsuło, no bo nie widzę ten pod tymi... Obra, to jest gigantyczny niebieski smok. To jest tak gigantyczny, trzygłowowy niebieski smok. Nigdy tak gigantycznego smoka nie widziałem. Naprawdę tak olbrzymiego, gigantycznego smoka zbudowanego nie widziałem. To jest chyba największy smok. Nie mam pojęcia, po co on tutaj był budowany. Nie mam bladego pojęcia, po co to tutaj było robione, ale naprawdę wygląda to bardzo dobrze. No i muszę e, przyznać, że jest to no dość spore. Dość spore, bo to jest wielkości, myślę, spokojnie palionowa. E, no i chyba Kidowic nawet razem wziętych, nie? No jest to ogromne. Zobaczcie, to jest drzewo. To jest jedne, tylko jedne pojedyncze drzewo w porównaniu do tego smoka. Przecież ten smok jest większy niż mój cały, cały świat minecraftowy, który, nie wiem, budowałem na Palionowie, nie? Albo na Kidowicach. To jest przeogromne, naprawdę, patrzcie, kto ma długi ogon. Mój render distance nie wyrabia z tym ogonem, on jest to tamtąd. <laughs> Ja nie mogę! Nie mam pojęcia, co tutaj było, po co to było, ale napiszcie w komentarzu, że ten smok wam się podoba. Dobra, kolejny świat, ja nie wiem, co to jest, naprawdę nie wiem, co to jest. Świat się nazywał chyba tam Zamek dwadzieścia trzy, czy coś takiego. No i tu faktycznie jest jakiś gigantycznie duży zamek. No, można byłoby powiedzieć, że ma kilka niebieskich jakichś właśnie wojanowych pięter. Nie wiem do końca, jaki jest cel tego zamku, jaki jest jego większy sens, no ale wygląda to naprawdę <laughs> bardzo dobrze. No i muszę przyznać, że no budowa tego na pewno nie zajęła dwóch minut. To na pewno było budowane dość długi okres czasu. No i wow, no to wygląda naprawdę dobrze i w dodatku te drzewko tutaj, ten beacon, bardzo ładne. Jak to w ogóle wygląda z zewnątrz, bo nawet nie spojrzeliśmy. No jest to naprawdę gigantyczny zamek.
Okej, fajnie. Fajnie, ładny niebieski zamek, taki wojanowy, naprawdę spoko. Nie wiem, czy chcieli zbudować jego kopię na Wojanowicach, czy może gdzieś ją użyć, czy może na jakąś grafikę, nie wiem, ale jest to naprawdę bardzo dobrze zbudowany zamek w Minecrafcie i zdecydowanie mogę go polecić, bo no wow, jest niezły i jest naprawdę duży, patrzcie, jaki wielki dach, no to tego się nie buduje w pięć minut, widzowie, to było budowane na pewno przez kilkanaście godzin, więc naprawdę sporo pracy. Pytanie, wy musicie obstawić w komentarzu i szukać jakichś tutaj dodatków, jakichś takich smaczków, nie wiem, informacji, czyje tak naprawdę to jest, jakby, czy to jest komputer, nie? Czy to jest komputer, który tutaj mamy, bo no ja póki co nie wiem, ciężko mi jest jeszcze się na razie zdecydować. Idziemy oglądać kolejny świat. Kolejny świat nazywa się Tortury Wojana. Dobra, ja nie wiem, co to w ogóle ma być, ale to jest normalnie e, Wojan, jakieś takie rzeczy, endermity. E, tutaj, ja nie wiem, czy jeszcze tego świata kiedyś nie widziałem, dajcie znaka, bo możliwe, że gdzieś go już kiedyś widzieliśmy, ale co to w ogóle, głowa Wojana nabita na pal. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest, mogę odpowiedzieć tutaj game moda, tu pewnie jest T N T na dole, nie jakiś lucky block, boję się aż sprawdzać, co to daje. E, Wojan was killed by chicken, co? Aha. Nie, nie wiem, nie wiem, w każdym razie, no naprawdę, głowa, głowa Wojana tutaj jest, wrzucić do lawy trzeba niby, tu są jakieś, nie wiem, jego endermity, można tutaj rzucić tego biednego Wojana do nich, ale oni tak tego nie pożrą. No a tutaj mamy Wojana i na dole, na, na górze prawdopodobnie jest kowadło, które ma spaść po prostu na jego głowę. Czemu ktoś takie coś robił, takie bestialstwo, nie wiem, idziemy sprawdzić, co tam jest w ogóle napisane. Yy, zniszcz blok pod kowadłem, żeby spadło Wojanowi na... No nie wiadomo na co, ale idziemy to sprawdzić, patrzcie, leci, leci, uderzy, bang! Aha, nic się nie stało. Widocznie Wojan jest o wiele silniejszy niż jakieś głupie kowadło. Kolejny świat to miniaturka dwadzieścia, co to jest? Ej, to jest ogromny pomnik po prostu zbudowania, zbudowanego Wojana i jego Wojan Shopu, Wojan kawiarni, Wojan teamowskiego czegoś. Nie wiem, co to jest do końca, są tam jakieś krzesła, ale jakie to jest gigantyczne, drodzy państwo! Przecież to jest ogromny transparent, taki wielki baner z napisem Wojan Team. No muszę przyznać, że naprawdę wygląda to bardzo dobrze, bardzo dobrze. On jest tutaj kucharzem, więc chyba to jest jakaś restauracja, jakaś kuchnia, chyba coś z tego stylu, ale muszę przyznać, że wygląda to naprawdę bardzo epicko, bardzo duże. Zobaczcie, to są drzewa. To są drzewa, a to jest tak wielkie. Widzicie te pojedyncze bloki tam? I ja nie mogę, to wszystko zostało tak budowane. Patrzcie, to są pojedyncze bloki, widzicie to? A to jest tak duże! Nie wytrzymam! Ktoś, kto to budował, no po prostu potrzebuje chyba dostać tutaj podwyżkę w tym Wojan Shopie, bo to jest przeogromne, przeduże, przemocarne, no naprawdę gigantyczna budowla, bardzo mocne. A nam został chyba już ostatni świat. To jest po prostu... nie wiem co, po prostu mamy tutaj pomniki Paliona, Wojana, no i chyba ona? Nie mam pojęcia, kto to jest. Jest to na piaskowym biomie, więc wygląda to trochę jak Wojanowice, ale takie Dopiero rozpoczęte? Co tu robi tralalelo trollola? Eee, Okej, dobra, to jeszcze bardziej mnie zastanawia.
Liri li lari la.
Ja, czemu to się tutaj znalazło? Nie wiem. W każdym razie to jest jakaś wioska i na jej tle są zbudowane trzy pomniki Paliona, Wojana i jakiegoś typa. Nie wiem, co to jest, czy to jest jakiś znak, że ktoś nowy będzie na Wojanowicach? Nie wiem. W każdym razie nic dosłownie poza tym nie ma. Mamy jakąś tutaj wie, wieżyczkę taką, znaczy no wiadomo, tą pustynną. E, tam jest już zima. No ogólnie nic to nie ma wspólnego z Wojanowicami, a świat nazywał się Wojanowice. Więc no, nie wiem, nic się tutaj praktycznie nie zgadza, ale mamy za to pomniki chłopaków, e, jakby to kogoś interesowało. No i nie, no i chodzą tutaj te, te słonie kaktusowe, lila, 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 la, czy jak to się nazywa, napiszcie w komentarzu. W każdym razie widzowie, powiem wam tak, ja na razie z tego kompa wszystko usuwam, bo ja nie potrzebuję tych światów, ja go kupiłem po prostu do mojego nowego mieszkania, ale wy napiszcie w komentarzu, jak myślicie, czy dokładnie to był komputer.